www.e-kolo.pl.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji dotyczącej dróg na terenie powiatu kolskiego, które realizujemy lub planujemy do realizacji. Chcieliśmy Państwu powiedzieć na ten temat kilka informacji, ponieważ mamy już pewne rozstrzygnięcia, czy zarówno w ramach pozyskiwania środków na realizację tych dróg, ale również już rozstrzygnięcia co do przetargów i możliwości realizacji konkretnych zadań. Szanowni Państwo, przede wszystkim chcielibyśmy poinformować, że w tej chwili mamy, praktycznie dopinamy już umowami dwie drogi, znaczy drogę Nagórna, która tak dużo emocji, ulica Nagórna w Kole, która tak dużo emocji budziła ze względu na spięcie finansowe, montaż finansowy tego zadania. Tutaj mieliśmy na początku roku jeszcze <clears throat> duży kłopot, by to zadanie finansowo zostało zrealizowane. Dzisiaj już mogę Państwa poinformować, że całość zadania finansowo się nam spina wraz z miastem, ale przede wszystkim miastem Kołem, ale przede wszystkim z dofinansowaniem w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, <clears throat> z dofinansowaniem do tej drogi, które wzrosło do 3 milionów 972 tysięcy, blisko 4 miliony złotych mamy dofinansowania na realizację tego zadania i jesteśmy teraz na etapie <clears throat> możliwości podpisania umowy z panem wojewodą. Wszystkie dokumenty zostały dostarczone, teraz tylko czekamy na weryfikację tych dokumentów, podpisanie umowy i ruszamy z zadaniem. Termin realizacji tego zadania to jest praktycznie 12 miesięcy od podpisania umowy, także jesteśmy przekonani, że uda się to zadanie wykonać. Ale drugą też ważną informacją jest, że całkiem niedawno dostaliśmy też informację o przyznanej dotacji na przebudowę mostu na rzece Rgilewka w miejscowości Barłogi. Złożony został wniosek do ministra finansów o dofinansowanie tego zadania i to zadanie, które szacowane jest na 2 miliony 400 tysięcy złotych, uzyskało dofinansowanie w kwocie 1 194 000 złotych. I tutaj też po podpisaniu umowy będziemy realizować to zadanie jeszcze w tym roku praktycznie w całości. Jeżeli chodzi o zadania w tej chwili realizowane wraz z gminami, to w tej chwili praktycznie realizowane jest zadanie Dębowiczki Głębokie na gminie Olszówka. Realizujemy przebudowę drogi powiatowej na terenie gminy Kłodawa. Również realizujemy przebudowę nawierzchni na odcinku drogi powiatowej Ochle-Młynek, przebudowę drogi powiatowej Budzisław Stary Luboniek, przebudowę nawierzchni odcinka drogi powiatowej Osiek Wielki Czołowo i już praktycznie kończymy realizację przebudowy ulicy Szkolnej w Przedczu. Przedeszcz to jest również droga, która została złożona na dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych i w tej chwili czekamy na rozstrzygnięcie z tego Funduszu Dróg Samorządowych. Dotyczy to właśnie drogi ulicy Szkolnej w Przedczu, ale również i to przede wszystkim zależy nam na drodze wraz ze ścieżką pieszojezdną z Kolonii Powiercie do Leśnicy, do cmentarza komunalnego oraz chcemy dokończyć odcinek blisko 600-metrowy chodnika pomiędzy, panie starosto, to jest pomiędzy rondem a Policami Średnimi w gminie Kościelec.
Ruszkowem Drugim a Policami Średnimi.
To jest na tyle z informacji dotyczących dróg na terenie powiatu kolskiego.
Panie starosto, nasuwa mi się jedno pytanie. Chodzi o naszą drogę tutaj na główną ulicę, która będzie remontowana w tej chwili. Słyszeliśmy, że brakło środków na postawienie oświetlenia tej drogi. Czy to jest prawda?
To znaczy, jeżeli chodzi o realizację oświetlenia, w tym wniosku i w tym projekcie to nie było zakładane. Natomiast czy zostanie to zrealizowane, to będzie na etapie już realizacji tego zadania decydowane, co dalej zrobimy z tym oświetleniem. We wniosku oczywiście tego rzeczywiście nie było. Czy panowie coś chcieliby dodać?
Panowie starostowie, szanowni państwo, należy się cieszyć z tego optymizmu i przede wszystkim odpowiedzialności, jak zarząd podszedł do budowy dróg czy remontu dróg powiatowych.
To bardzo ważne zadanie, że Fundusz Dróg Samorządowych, ten co rząd, premier Mateusz Morawiecki przedstawił, jest realizowany. Bardzo serdecznie się cieszę, że właśnie zarząd realizuje te zadania, ale to nie wszystko. Rząd duże inwestycje poczynił na kolei. Od wczoraj już kursują pociągi czy połączenia kolejowe Warszawa-Poznań. Od tej chwili mamy pięknie wyremontowaną linię kolejową, mamy nowoczesny i nowy dworzec, przede wszystkim przejście, które już nie budzi wątpliwości, również winda dla osób niepełnosprawnych. Podobnie mamy w Koninie, czyli cały region Wielkopolski Wschodniej zyskuje. Odbudowujemy, realizujemy i te połączenia kolejowe są bardzo ważne dla społeczności, przede wszystkim tutaj powiatu kolskiego, bo kolej jest wiodącym środkiem lokomocji do tych dużych miast. Możemy już korzystać, to jest też taka dobra wiadomość, że plan realizacji zgodnie z programem udało się zrealizować, nie ma żadnych przesunięć. Inwestycje, którą mogę również powiedzieć, dotacje do remontu mostu w Koninie. Jak wiemy, ekspertyzy ostatnie pokazały, że również ten most pierwszy zagrożony został zwężony, ale minister infrastruktury już skierował środki na remont tego mostu, także też będziemy mogli korzystać i ten remont będzie w tym roku. Wiele inwestycji przed nami, także myślę, że samorządy będą podchodzić odpowiedzialnie, ale przede wszystkim tu gminy z powiatu kolskiego składają propozycje i te remonty, te budowy czy nowych odcinków będą realizowane.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy jeszcze dodać, że oprócz bezpieczeństwa na drogach i podnoszenia jakości tych dróg, budowania ścieżek rowerowych, na ostatnim posiedzeniu Zarządu Powiatu podjęliśmy decyzję o projekcie Kiss and Ride. Pan poseł zwrócił się do nas z takim pomysłem, żebyśmy zwrócili uwagę na bezpieczeństwo uczniów przy drogach powiatowych i myślimy, że w ślad za nami również samorządy lokalne też będą te projekty wdrażały. Projekt Kiss and Ride polega na tym, że jeśli jest miejsce wytyczone przy szkole, czy istnieją już zatoki, oznaczamy je kopertami i znakiem, że w tym dokładnie miejscu należy podjeżdżać. 2 minuty czasu dajemy na to, żeby dziecko mogło wysiąść i przejść bezpiecznie do szkoły. Wyobraźcie sobie Państwo, Na ulicy Poniatowskiego przy szkole podstawowej są dwie takie zatoki, przed pasami i za pasami. Jeśli wjeżdżamy od strony szpitala, jedziemy do miasta i rodzice potrafią wysadzać dzieci na pasach, tak? Czyli parkują, parkują, zatrzymują się przy pasach, dziecko wybiega za auta i przebiega przez pasy. Mają dwie zatoczki, zaoszczędzą minutę, ale ta minuta może być w skutkach bardzo tragiczna. Chcemy podnieść świadomość rodziców, którzy przywożą dzieci do szkół, że mają wytyczone miejsce. Jeśli jest na to miejsce i będzie można to zrobić, to takie miejsca powstaną, w których rodzice mogą bezpiecznie dzieci dowieźć do szkół. Tak? Na tym będzie polegał projekt Kiss and Ride i wkrótce pojawi się w wielu miejscach kolorowa koperta ze znakiem. Proszę na to zwracać uwagę.
Jeszcze odnośnie bezpieczeństwa. Po ostatnim artykule na naszym portalu wiele kontrowersji wzbudziła zmiana, chociaż o tej zmianie już wielokrotnie mówiliśmy. Zmiana na skrzyżowaniu koło Kauflandu. Jeden z czarnych punktów. Jak odnosicie się do tych zmian? Bo to są zmiany zaproponowane przez poprzednią kadencję.
My będziemy realizować to zadanie i tak naprawdę odbędzie się jeszcze spotkanie tutaj z panem dyrektorem Powiatowego Zarządu Dróg, policją, naszymi służbami wszystkimi. Celem już doprowadzenie do finału tej zmiany organizacji ruchu w tym miejscu. Mówimy ulica Blizna i Kolejowa. Planujemy to zrobić już na zakończenie roku szkolnego, by natężenie ruchów też w tym miejscu było jak najmniejsze. Będzie odpowiednia kampania informacyjna, o którą też będziemy Państwa prosili, byście się w to włączyli ze względu na bezpieczeństwo. I będzie też mocno to oznakowane. Tutaj tak naprawdę to pan dyrektor może powiedzieć kilka słów na temat tego, jak to będziemy wykonywać, ponieważ to oznakowanie też tutaj pan dyrektor będzie realizował oznakowanie poziome na tej drodze. Także jeżeli panie dyrektorze, dwa słowa w tym temacie.
Dziękuję, panie starosto. Szanowni Państwo, zmiana organizacji ruchu musi być poprzedzona znakami informacyjnymi, poprzedzającymi w ogóle zamiar wprowadzenia takiej zmiany. Następnie z chwilą już zmiany podporządkowania i pierwszeństwa na skrzyżowaniu dodatkowo pojawią się lampy ostrzegawcze. Na pewno służby, policja czy Straż Miejska będą szczególnie zwracać uwagę kierującym. Ale samo też wprowadzenie organizacji ruchu musi być skoordynowane Z możliwościami realizacyjnymi, z wykonawstwem. O ile oznakowanie pionowe oczywiście będziemy przestawiać siłami własnymi pracowników Powiatowego Zarządu Dróg, o tyle oznakowanie poziome wymaga i odpowiednich warunków pogody, <clears throat> ale też specjalistycznej firmy, która posiada odpowiedni sprzęt i materiały, jakie będą użyte, też muszą sprostać wymaganiom w tym zakresie. Po wprowadzeniu organizacji ruchu przez też pewien okres czasu będą te znaki informacyjne o tej zmianie podporządkowania, o zmianie pierwszeństwa informowały uczestników ruchu. Muszę dopowiedzieć, że służby i pan starosta, zatwierdzając tą zmianę, miał świadomość, że może tu się pojawić jakieś zagrożenie. Z tego tytułu nie będzie tam znaku ustąp pierwszeństwa, ale znak stop. Znak stop jest takim znakiem wyjątkowym, można powiedzieć, jak to się ładnie mówi, należy go odpowiednio rzadko stosować, żeby nie doprowadzać do deprecjacji tego znaku, czyli w wyjątkowych sytuacjach jest on ustawiany przed przejazdami kolejowymi, w miejscach szczególnie niebezpiecznych i też tu w tym miejscu będzie ustawiony od ulicy Kolejowej, od najazdu z ulicy Kolejowej z jednego i z drugiej strony. Także jest to zakaz bezwzględnego zatrzymywania się, znaczy zakaz bezwzględnego podporządkowania na tym skrzyżowaniu. No myślę, że kierowcy muszą go zauważyć i zastosować się do takiego sygnału.
Znaczy, panie dyrektorze, według pana, bo pan ma wieloletnie doświadczenie w tym temacie, taka zmiana organizacji ruchu pomoże w bezpieczeństwie?
Proszę Państwa, należy wziąć pod uwagę zmieniające się jak gdyby i ruch tranzytowy, trasy przelotowe. Niegdyś no, ten ruch inaczej się rozkładał w Kole, natomiast otwarto nowe trasy przejazdowe, myślę, czy drogę właśnie ulicę Piaski połączoną z ulicą Towarową, czy też dalszy przelot tutaj w stronę skrzyżowania z ulicą Wiejską, Toruńską, które jak gdyby też kierują strumień ruchu w jedną czy w drugą stronę. I z pomiarów ruchu, które miały miejsce w kwietniu ubiegłego roku, wynikały, że już wówczas blisko 60% ruchu to jest właśnie ten kierunek ulica Piaski-Blizna. 40% to była ulica Kolejowa. <clears throat> Muszę wspomnieć, że Odbywał się jeszcze wówczas ruch kolejowy. Pociągi odjeżdżały ze stacji Koło. Natomiast ruch kolejowy nie był realizowany, była w przebudowie wówczas linia kolejowa na terenie gminy Chodów, Kłodawa i częściowo gminy Grzegorzew. Ale w tym czasie jeszcze pociągi odjeżdżały ze stacji Koło. Dopiero gdzieś przełom miesiąca czerwca, lipca ta stacja w Kole została zamknięta dla ruchu kolejowego.
Panie redaktorze, aby zapewnić bezpieczeństwo, będzie na pewno trzeba myśleć w przyszłości o powstaniu ronda. To rozwiązuje problem i wiemy, że zwrócić uwagę przede wszystkim należy przy powstawaniu nowych inwestycji. Wydając pozwolenie na centrum handlowe czy sieć wielkopowierzchniowy, powinniśmy myśleć już z góry, że tam będzie natężenie ruchu i nieraz zmuszać inwestora również do współinwestowania w przebudowie danego skrzyżowania. I dzisiaj oczywiście, że jest to poprawa bezpieczeństwa będzie, bo zmieniają się, tak jak tu pan dyrektor powiedział, zmieniają się kierunki podróżowania, przede wszystkim podróżujących czy samochodów do celu, ale musimy myśleć również o tym, żeby w przyszłości tam powstało rondo. Ronda rozwiązują problem i bezpieczeństwo wtedy naprawdę wzrasta.
Rondo to jest dość duża inwestycja, panie pośle, panie starosto i panie dyrektorze. Czy wstępnie nie można było pokusić się o sygnalizację świetlną, ona by w jakiś sposób tam rozwiązała też problem tego skrzyżowania, bo wszyscy wiemy, że często tam dochodzi do wypadków i to dość poważnych wypadków.
Dlatego, że dochodzi do wypadków, dlatego jest decyzja o zmianie. W związku z tym tutaj zarząd i pan starosta chce podjąć działania, aby ograniczyć te zdarzenia, czyli zapewnić to bezpieczeństwo. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy to przyniesie efekt, a jeżeli nie, to naprawdę w przyszłości będzie trzeba stawiać na to, żeby zmienić i wybudować tam rondo.
Na tą chwilę chcemy rozwiązać ten problem, przynajmniej częściowo, bo wiadomo, że nie unikniemy zdarzeń. Przy sygnalizacji świetlnej mamy zdarzenia, co dopiero w normalnych warunkach i na to do końca wpływu nie mamy. To rozwiązanie, które jest teraz, przy tej zmianie natężenia ruchu, jaka się dzieje, no generuje wypadki, czyli trzeba było reagować i reakcją na to jest właśnie zmiana tej organizacji, by ten największy ruch miał pierwszeństwo w przejeździe tą drogą. Natomiast jeżeli chodzi o sygnalizację świetlną, no to tak naprawdę by trzeba było no, rozważyć, czy idziemy jednak w rondo, czy sygnalizację świetlną, ponieważ sygnalizacja świetlna to też są kilkuset tysięczne wydatki i robić to tymczasowo, to tak naprawdę jest to nieekonomiczne rozwiązanie. Tutaj decyzja, jeżeli będzie, to będzie musiała być jedna i już przynajmniej na dłuższy okres czasowy, bo kilkaset tysięcy złotych na rozwiązanie tymczasowe to jednak myślę, że nawet i w konfiguracji współudziału powiatu i miasta jednak za dużo.
Podobna trudna sytuacja, jeżeli chodzi o skrzyżowanie. Skrzyżowanie jest to skrzyżowanie ulic Jana Pawła z ulicą Powstańców. Dalej już nie pamiętam nazwy tej ulicy, idącą w kierunku osiedla Tulipanowa, prawda?
Tak jest, tak jest.
To też jakiś problem tutaj występuje, ponieważ też wiele tam wypadków było, miało miejsce. Czy też w tym przypadku będą podjęte jakieś działania?
Tutaj już mieliśmy nawet spotkanie z panem burmistrzem miasta Koła w tym temacie. Oczywiście tych inwestycji drogowych jest na tyle dużo, że każdy włodarz na gminie, współpracując z nami przy realizacji tych zadań drogowych, łączących właśnie czy drogi powiatowe z drogami gminnymi, ustalamy na bieżąco harmonogram realizacji tych potrzeb, tych zadań. Tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o realizację zadań tegorocznych, no to droga Nagórna, ona była w planie z tamtego roku i chcieliśmy po prostu to zadanie dokończyć. Natomiast o tym skrzyżowaniu rozmawialiśmy, że takim tymczasowym rozwiązaniem mogłoby być jednak skasowanie lewoskrętów i zrobienie bezpiecznych wysepek tutaj na tym skrzyżowaniu, które pozwolą przechodzącym przez jezdnię jednak bezpiecznie przejść, no jednak chyba najdłuższy odcinek pasów na terenie miasta Koła, bo chyba nie mamy drugiego takiego miejsca z tak długim odcinkiem przejścia pieszych przez jezdnię. I w tym momencie skasowanie lewoskrętu, a zrobienie bezpiecznej wysepki dla pieszego na pewno zabezpieczy, przynajmniej w dużej części zabezpieczyłoby i poprawiło warunki przejścia przez to skrzyżowanie.
Ale tą inwestycję możemy spodziewać się dopiero po ukończeniu inwestycji ulica Nagórna, nie wcześniej.
Znaczy już tegoroczne inwestycje są w trakcie i tutaj już zmian nie będzie, ponieważ to już wnioski były złożone albo są w trakcie realizacji, bo tak jak powiedziałem, droga Nagórna już jest zaakceptowana w ramach Funduszu Dróg Samorządowych i co jest też Myślę, że warte wspomnienia. Jest to droga tak naprawdę, która dostała jedno z największych dofinansowań w całym województwie wielkopolskim. Panie pośle, za co też bardzo dziękujemy, bo sami byśmy tego zadania na pewno nie udźwignęli finansowo. Także tutaj udało się to zadanie spiąć. Będzie realizowane. Następne drogi są złożone już do Funduszu Dróg Samorządowych i przygotowane wnioski złożone i tylko czekamy na akceptację. Także ten okres już wnioskowania o finansowanie zadań drogowych do Funduszu Dróg Samorządowych w tej chwili został jakby zakończony. Przy następnych naborach ewentualnie, tutaj cały czas jesteśmy na bieżąco w kontakcie tak naprawdę z włodarzami gmin, bo to są zadania, w których partycypują również gminy i tutaj też decyzyjność mają włodarze gmin, no bo jeżeli swoje środki przeznaczają, to też ich zdanie jest tutaj istotne, jeżeli chodzi o pierwszeństwo realizacji konkretnych inwestycji drogowych.
To jeszcze jak tak zakończmy temat dróg, a przejdźmy do szpitala kolskiego. Chcielibyśmy wiedzieć, czy jest jakiś plan, czy już może wdrożony plan naprawczy w szpitalu.
W tej chwili czekamy na ocenę biegłego, jeżeli chodzi bilansu finansowego naszego szpitala. Po ocenie biegłego i przedstawieniu zarządowi informacji co do wyników finansowych szpitala za miniony rok, tak naprawdę ustawodawca już narzuca pewne decyzje. Jeżeli pojawi się strata, a wiemy, że będzie ta strata, to program naprawczy będzie musiał powstać dla szpitala. Kwestia tylko, jak duża będzie ta strata, bo im większa strata, tym większe zobowiązania do realizacji i wynikające z ustawy, bo to już ustawodawca nadaje pewne rygory co do wyników finansowych. Ale chciałem Państwa poinformować, że, bo o tym też było głośno, że złożyliśmy wniosek na przebudowę oddziału chirurgii. Jest to konsekwencja realizowanego zadania, jakim była budowa bloku operacyjnego i integralnym elementem tegoż bloku operacyjnego jest oddział chirurgii. Tutaj złożyliśmy wniosek na przebudowę chirurgii wraz z doposażeniem jeszcze bloku operacyjnego, niezbędny sprzęt, który pozwoli nam na uruchomienie jednego i drugiego zadania.